W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi poważne zarzuty dla ukraińskiego porywacza, włamanie obcokrajowców do bazy wojskowej, atak maczetą przez żołnierza, kolejne fakty w sprawie zabójstwa dziewczynki. W minioną niedzielę, w godzinach popołudniowych, doszło w Warszawie do porwania dziewięcioletniego chłopca z miejsca jego zamieszkania. Sprawcą okazał się trzydziestosześcioletni Pawlo R., obywatel Ukrainy i były partner matki dziecka. Jak ustalili śledczy, mężczyzna nie jest ojcem porwanego chłopca. Zabrał go jako zakładnika po kłótni z byłą partnerką. Do uprowadzenia doszło z mieszkania kobiety położonego w rejonie Traktu Nadwiślańskiego. Pawlo R. ma z matką dziecka wspólne potomstwo, jednak porwał jej syna z poprzedniego związku. Po uprowadzeniu ukrywał się z chłopcem przez kilka godzin na otwartym terenie technicznym wzdłuż wiaduktu na warszawskim Tarchominie. Nie był to żaden schron ani zabudowanie, lecz odsłonięta przestrzeń, w której dziecko przebywało na mrozie. Z ustaleń prokuratury wynika, że mężczyzna stosował wobec chłopca przemoc i doprowadził do powstania obrażeń, które zakwalifikowano jako usiłowanie zabójstwa. Dziecko trafiło do szpitala w stanie zagrażającym życiu. Obecnie jego stan zdrowia uległ poprawie i jest stabilny. Przez kilka godzin prowadzone były negocjacje mające na celu uwolnienie dziecka. Śledczy wskazują, że zarzut usiłowania zabójstwa obejmuje nie tylko narażenie chłopca na wychłodzenie, lecz także szczególne udręczenie oraz zmuszanie funkcjonariuszy do odstąpienia od wykonywania czynności służbowych. Zakres doznanych przez dziecko obrażeń oraz dokładny przebieg przemocy nie są na tym etapie ujawniane. Pawlo R. został zatrzymany i usłyszał szereg zarzutów. Oprócz porwania i usiłowania zabójstwa dotyczą one także kierowania gróźb karalnych, uszkodzenia ciała, zmuszania do określonego zachowania oraz zniszczenia mienia wobec innych osób, w tym byłej partnerki oraz jeszcze jednej osoby. Podczas przesłuchania mężczyzna odmówił składania wyjaśnień i nie przyznał się do winy. Motywy jego działania pozostają nieznane. W momencie tworzenia tego materiału sąd rozpatrywał wniosek prokuratury o zastosowanie wobec podejrzanego tymczasowego aresztowania. Sprawa prowadzona jest przez stołeczne służby. Za zarzucane czyny Pawlo R. grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności. Trzech młodych cudzoziemców odpowie przed sądem za wtargnięcie na teren bazy wojskowej w Gdyni. Sprawa dotyczy zdarzenia z listopada, kiedy to dwóch obywateli Ukrainy oraz jeden obywatel Białorusi nielegalnie weszli na ogrodzony i chroniony obiekt wojskowy. Wszyscy trzej przyznali się do winy i złożyli wyjaśnienia, a postępowanie w tej sprawie prowadzone jest obecnie przez Żandarmerię Wojskową.
Postępowanie zostało wszczęte dwudziestego czwartego listopada i początkowo prowadziła je policja. Z uwagi na charakter miejsca oraz okoliczności zdarzenia sprawę przejęła jednak Żandarmeria Wojskowa. Tego samego dnia podejrzanym przedstawiono zarzuty naruszenia miru domowego oraz wdarcia się na teren objęty ochroną. Jak poinformowała prokuratura, wszyscy mężczyźni mają stałe miejsce pobytu na terytorium Polski. Podejrzani to dwudziestojednoletni Dmytro D., dziewiętnastoletni Andrii B. oraz dwudziestoletni Maksim Y. W trakcie przesłuchań przyznali się do popełnienia zarzucanego czynu i skorzystali z prawa do złożenia wyjaśnień. Na obecnym etapie postępowania nie zastosowano wobec nich żadnych środków zapobiegawczych. W toku czynności zabezpieczono telefony komórkowe należące do podejrzanych. Urządzenia zostały przekazane do Komendy Głównej Żandarmerii Wojskowej w Warszawie, gdzie wykonywane są kopie binarne oraz prowadzona jest szczegółowa analiza ich zawartości. Wyniki tych działań mogą mieć istotne znaczenie dla dalszego kierunku postępowania. Jak podkreśla prokuratura, śledztwo pozostaje w toku, a Żandarmeria Wojskowa realizuje obecnie czynności zlecone przez prokuratora. Do czasu ich zakończenia nie są przekazywane dodatkowe informacje dotyczące sprawy. Podczas nocnego patrolu na terenie Radomia służby zauważyły osiemdziesięciodwuletniego mężczyznę leżącego na chodniku. Senior próbował wstać, jednak niska temperatura oraz trudności z poruszaniem się uniemożliwiały mu samodzielne kontynuowanie drogi. Sytuacja wskazywała, że dalsze pozostawanie na zewnątrz mogło stanowić zagrożenie dla jego zdrowia. Mężczyźnie udzielono pomocy na miejscu, sprawdzono jego stan i upewniono się, że nie wymaga interwencji medycznej. Następnie został odprowadzony do miejsca zamieszkania i przekazany pod opiekę żony. Dzięki temu bezpiecznie wrócił do domu, a zdarzenie zakończyło się bez dalszych konsekwencji.
Dobry, wszystko w porządku?
Wszystko dobrze? Dobrze się pan czuje?
Choruje pan na coś?
Na nogi pan choruje?
Gdzie pan mieszka, daleko? To bo podprowadzimy, podprowadzimy pana, no.
Podprowadzimy, no.
Dobra, to pan idzie z nami, spokojnie, bo tu pojazdy jeżdżą. Pomożemy panu dojść do mieszkania. Pomożemy panu wejść. Wzięłaś ten?
Tak, tak, ja mam.
Pomożemy panu tutaj do, dojść do domku. Niebezpiecznie trochę to wyglądało. Myśleliśmy, że pan, że panu się coś stało. Najważniejsze, że mąż bezpiecznie jest w domu, tak? I pod pani nadzorem. Dla nas to też jest ważne, że, że pani tu z nim jest.
Wesołych świąt i wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego i zdrowia przede wszystkim.
Zdrówka.
Wczoraj informowaliśmy o groźnym zdarzeniu, do którego doszło w Legionowie. Teraz pojawiają się nowe informacje. Sprawę prowadzą Żandarmeria Wojskowa oraz prokuratura, które wyjaśniają okoliczności zatrzymania żołnierza podejrzewanego o uszkodzenie ciała osoby cywilnej. Do zdarzenia doszło w niedzielę około godziny szesnastej w rejonie ulic Dąbrowskiego i Kochanowskiego.
Według wcześniejszych ustaleń mężczyzna miał zaatakować jedną z osób poruszających się w tej okolicy przy użyciu maczety, a następnie oddalić się z miejsca zdarzenia na rowerze. Poszkodowany trafił do szpitala. Z nieoficjalnych ustaleń wynika, że zatrzymany jest żołnierzem pełniącym służbę w dowództwie Wojsk Obrony Terytorialnej. We wtorek Żandarmeria Wojskowa potwierdziła, że Mazowiecki Oddział Żandarmerii Wojskowej prowadzi postępowanie pod nadzorem Działu do Spraw Wojskowych Prokuratury Rejonowej Warszawa-Ursynów. Śledztwo dotyczy podejrzenia spowodowania uszkodzenia ciała osoby cywilnej w dniu dwudziestego pierwszego grudnia na terenie Legionowa. Na obecnym etapie analizowany jest materiał dowodowy zabezpieczony wcześniej przez Komendę Powiatową Policji w Legionowie. Po zakończeniu tych czynności mają zapaść dalsze decyzje procesowe. Rzecznik Żandarmerii Wojskowej poinformował, że zatrzymany żołnierz ma stopień podoficerski. Prokuratura nie podjęła jeszcze decyzji w sprawie ewentualnego przedstawienia zarzutów. Dyżurny policji w Opolu odebrał zgłoszenie od kobiety, którą zaniepokoiły niepokojące, agonalne dźwięki dochodzące z mieszkania sąsiada. Z relacji wynikało, że mężczyzna od dłuższego czasu nie reagował, a odgłosy sugerowały, że może znajdować się w stanie zagrożenia życia. Na miejsce skierowano patrol policji oraz zastęp straży pożarnej. Ponieważ drzwi do mieszkania były zamknięte i nie było możliwości kontaktu z lokatorem, funkcjonariusze próbowali dostać się do środka od strony balkonu. Ostatecznie strażacy wybili szybę i weszli do mieszkania. Wewnątrz znaleziono sześćdziesięciopięcioletniego mężczyznę leżącego na podłodze. Jak ustalono, był ranny po upadku i z powodu odniesionych obrażeń nie był w stanie samodzielnie wezwać pomocy. Na miejsce wezwano zespół ratownictwa medycznego, który udzielił mu pierwszej pomocy, a następnie przewiózł go do szpitala. Dzięki szybkiej reakcji sąsiadki mężczyzna otrzymał pomoc na czas.
trzynaście na miejscu. Tu masz pięć. Dobrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sierżant, to jest to drzwi?
Tu. Nie, no nie da się otworzyć.
I co, nie da się otworzyć?
Sąsiad jęczy, nie wiem, co się dzieje.
Dobra, straż już idzie. Dawaj, dawaj, szybko, szybko, szybko. Na miejscu wygląda. Cholera, ja się złapać. Tu na to, na to nogę daj sobie. Kuba, ostrożnie, dobra? Pozamykane jest. Zamknięte jest, zamknięte. Po dwóch wypadkach jęczy, trzeba jak najszybciej tam się dostać. No, dobra. Uwaga! Będzie szyba wybijana, uwaga! Aaaa! Co się dzieje, panie kochany?
dwudziestego piątego listopada po godzinie dwudziestej pierwszej doszło do rozboju w jednym ze sklepów przy ulicy Olsztyńskiej w Łodzi. Zamaskowany mężczyzna wszedł do lokalu i bezpośrednio zagroził sprzedawczyni bronią palną, żądając wydania pieniędzy. W tym czasie drugi sprawca pozostawał na zewnątrz, obserwując otoczenie i pilnując, aby nikt nie zbliżał się do sklepu. Przerażona kobieta spełniła żądanie napastnika, a po jego ucieczce niezwłocznie powiadomiła policję. Po zgłoszeniu rozpoczęto czynności mające na celu ustalenie tożsamości sprawców. Zebrany materiał pozwolił wytypować osoby podejrzewane o udział w napadzie. osiemnastego grudnia funkcjonariusze z komisariatu na Bałutach udali się na ulicę Kruczą, gdzie w jednym z mieszkań miał przebywać młodszy z mężczyzn. dwudziestosiedmioletni podejrzany został zatrzymany na miejscu. Równolegle kryminalni z łódzkiej Komendy Miejskiej prowadzili działania przy ulicy szóstego sierpnia, gdzie po krótkiej obserwacji zatrzymano drugiego sprawcę. Obaj mężczyźni usłyszeli zarzuty rozboju, za który grozi kara do dwudziestu lat pozbawienia wolności. W przypadku starszego z podejrzanych możliwy jest surowszy wymiar kary, ponieważ działał w warunkach recydywy. Na wniosek prokuratury rejonowej Łódź Bałuty sąd zdecydował o zastosowaniu wobec obu mężczyzn tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Sąd rodzinny zastosował wobec dwunastoletniej Hani środek tymczasowy w związku z zabójstwem jedenastoletniej Danusi w Jeleniej Górze. Treść zarządzenia nie została ujawniona, jednak wiadomo, że decyzja ma charakter zabezpieczający i została podjęta na etapie postępowania wyjaśniającego. Dziewczynka przebywa obecnie w szpitalu na obserwacji, lecz w najbliższym czasie ma opuścić placówkę. To właśnie moment jej wyjścia ze szpitala rodzi najwięcej pytań dotyczących dalszego postępowania wobec nieletniej. Zdaniem specjalistów powrót do rodzinnego domu nie jest realnym rozwiązaniem. Profesor Maciej Bernasiewicz, zajmujący się problematyką resocjalizacji oraz demoralizacji nieletnich, podkreśla, że pozostawienie dziewczynki w dotychczasowym środowisku mogłoby stanowić dla niej poważne zagrożenie. Wskazuje, że w lokalnej społeczności funkcjonowałaby ze stygmatem sprawczyni zabójstwa, co narażałoby ją zarówno na ostracyzm, jak i realne niebezpieczeństwo. W jego ocenie sam dozór kuratora również nie spełniałby swojej funkcji w tak poważnej sprawie. Po opuszczeniu szpitala najbardziej prawdopodobnym rozwiązaniem jest skierowanie dwunastolatki do młodzieżowego ośrodka wychowawczego. Alternatywą, choć mniej prawdopodobną, pozostaje dalszy pobyt w placówce leczniczej. Są to miejsca, w których nieletnia mogłaby przebywać do ukończenia osiemnastego roku życia. Profesor Bernasiewicz zaznacza jednak, że jeśli po ukończeniu trzynastego roku życia dziewczynka nadal będzie przejawiała oznaki demoralizacji lub dopuści się nawet drobnego czynu karalnego, możliwe stanie się zastosowanie środka w postaci umieszczenia w zakładzie poprawczym w Zawierciu, jedynej tego typu placówce przeznaczonej dla dziewcząt w Polsce.
Ekspert zwraca jednocześnie uwagę, że dziewczęta statystycznie lepiej reagują na oddziaływania resocjalizacyjne niż chłopcy, co daje pewne szanse na skuteczną pracę wychowawczą. Odnosząc się do dyskusji o odpowiedzialności karnej nieletnich, przypomina, że jej dolna granica została obniżona do czternastego roku życia i w jego ocenie jest to rozwiązanie wystarczające, nie wymagające dalszych zmian. Profesor Bernasiewicz podkreśla, że dzieci w wieku dwunastu lat nie posiadają jeszcze autonomii moralnej. Funkcjonują w świecie, który określa mianem ślepoty moralnej, bezrefleksyjnie przejmując wzorce zachowań od dorosłych, rówieśników oraz z mediów społecznościowych. Brak odpowiedniej socjalizacji etycznej sprawia, że nie są w stanie w pełni rozumieć konsekwencji swoich działań. W jego ocenie przypadek dwunastolatki z Jeleniej Góry pokazuje, że dziewczynka nie przeszła prawidłowego treningu społecznego, który powinien mieć miejsce przede wszystkim w domu rodzinnym. Jak zaznacza, zbyt często to właśnie zaniedbania dorosłych prowadzą do sytuacji, w których dzieci nie otrzymują właściwych wzorców i granic, co w skrajnych przypadkach może prowadzić do tragedii. Jeżeli chcesz śledzić także inne wiadomości z kraju i ze świata, sprawdź kanał Fakty Kryminalne. Link znajduje się w opisie filmu.